Sink into our seats right as they dimmed down all the lights. A technicolor world made out of music and machine. It called me to be on that screen and live inside your scene.
Without a nickel to my name, hopped a bus, here I came. Could be brave or just insane. We'll have to see.
Maybe in that sleepy town he'll see one day the lights down he'll see the
Used to know. Climb these hills, I'm reaching for the heights and chasing all the lights that shine.
Brawo, brawo, mamy to. Pięknie Wam, kochani, dziękuję. Spotykamy się oczywiście po zmianie kostiumów, a parkiet już czeka na pary seniorów. Pięć par tańczących w kategorii senior trzy. Witam Państwa na parkiecie. Chciałabym Państwa przywitać. Jesteśmy raz, kto da więcej? Dwa. Poproszę o jeszcze. Trzy. Jest i jesteśmy w komplecie. No, wszystkiego dobrego. Ciao, ciao.
Brawo, brawo, pięknie Wam dziękuję. Klasycznie schodzimy lewą stroną parkietu, a ja zapraszam dwie kolejne kategorie seniorów do czaczy. Senior dwa i senior cztery. Razem pięć par. Witamy i ponownie cza, cza, cza. Brawo, brawo.
Kolejna piękna czacza za nami, przed nami niezwykle piękna samba na konwaliowym turnieju tańca. Konwaliowym turnieju tańca. Ktoś z przyjezdnych zapytał mnie, dlaczego konwaliowy.
Poczekaj, to zaraz, samba.
To za chwilę Państwu powiem, dlaczego konwaliowy.
Bardzo dziękujemy.
Troszkę zapachniało karnawałem, Brazylią i konwaliami.
Konwaliami przede wszystkim. No właśnie, bo ktoś z przyjezdnych mnie spytał, dlaczego konwaliowy, czy to jest jakiś, jakiś deal e, z jakąś...
Chodź, chodź,
E, na przykład, nie?
Z lasem państwowym.
Że, że ktoś tutaj handluje konwaliami. Otóż tak nie jest, dlatego że konwaliowe za to jest odpowiedzialna jedna kobieta, która no, parę ładnych lat temu, dokładnie trzydzieści, może trzydzieści parę.
Dokładnie trzydzieści parę.
No właśnie, dokładnie. Nie mniej, nie więcej, tylko trzydzieści parę lat temu wpadła na pomysł, żeby ten turniej tak się nazywał. Jest to jeden z nielicznych, który przetrwał tyle lat. Pytanie, już widzę, jakie pytanie maluje się na waszych ustach. Kim jest ta kobieta? Who's that girl? Tylko jedna, pani Alicja Górska. I tak się składa, że pani Ala jest z nami. I w tę okrągłą rocznicę trzydziestu paru lat konwaliowego turnieju tańca tradycyjnie wręczam cały naręcz konwalii, serdecznie dziękując, że przyszło to pani do głowy trzydzieści parę lat temu, a my trzymamy to i nie odpuścimy po wieki wieków. Gracja!
No to z dedykacją. Samba.
Bardzo dziękujemy za ten porządny kawał samby.
Witamy Was, kochane trójki. Zapraszam. Będzie teraz romantycznie, łagodnie. Można by powiedzieć, że wolny to taniec, ale tak naprawdę nie jest. Tam jest kupę dynamiki.
Jest co robić, jest co robić. Jedźmy z tą rumbą.
I give her all my love, that's all I do. And if you saw my love, you'd love her too. I love her. She gives me everything and tenderly. The kiss my lover brings, she brings to me, and I love her. A love like ours could never die. As long
Pięknie dziękujemy. A powiedzenie jedźmy z tą rumbą prawdopodobnie pada w większości gospodarstw domowych, ale to w przypadku, kiedy trzeba posprzątać.
Chodźcie, kochani, kolejne dwie kategorie. Witam, parkiet dla Was i ponownie rumba.
A u nas tylko w przypadku, kiedy trzeba rumbę zatańczyć. Ale można też powiedzieć, pozamiatajcie ten parkiet.
Life is a moment in space when dreams gone. It's a lonely place. I kiss the morning goodbye. Down inside, you know we never know why.
The road is never enough when eyes meet eyes, and the feeling is strong. I turn away from the wall, I stumble, I fall, but I give you it all. I am a woman in love. I'd do anything to get you into my world and hold you within. It's right I defend over and over again. What
Bardzo dziękujemy. I co? Pozamiatali, nie? Tak właśnie, ci państwo, którym rozdałem te zabawki, to nie jest tylko pamiątka z tego wydarzenia, to się używa. Pokażcie, że to macie. O właśnie, w ten sposób wzywamy kolejne pary na parkiet. Czas na pasodoble. Nam też się podobało. Nawet sędziom się podobało. Widziałem te uśmiechy, naprawdę. I jak bardzo to się okaże za jakiś moment.
Pięknie Wam dziękuję. Zapraszam kolejnych seniorów. Bardzo proszę. Paso doble zabrzmi po raz drugi, a przypomnę, że przed nami połączone kategorie senior dwa i senior cztery. Paso doble.
Poszło. Pięknie dziękujemy. I do Jive'a zapraszamy naszych seniorów trzy.
No i jive. Jive to ostatni taniec z grupy tańców latynoamerykańskich, piąty, ale nie wyglądają, jakby bez sił byli, absolutnie. Wyglądacie super. Jak ja bym chciała tak wyglądać, tańcząc piąty taniec latynoamerykański, nie, tańcząc trzeci taniec latynoamerykański nawet bym chciała tak wyglądać.
Nie wiemy, co bierzecie, ale chcemy adres.
Come immaginavo, prendo e parto questa sera. L'autostrada è vuota, dietro me la luna piena. Voglia di cantare, tempo di sognare, meglio di così. Ho deciso tanto, vengo lì da te a Parigi. Mentre sto arrivando, mi è venuto un dubbio strano. Dai che non importa, vengo solo lì per te, per te. Vedo già la Torre Eiffel e il profumo di baguette. Per ballare un boogie, per ballare un boogie con te. Ma perché tu non sei vicino a me? E così vado in Rue de Rivoli, giro poi per Notre Dame, spero di trovarti lì. Per ballare un boogie, per ballare un
Pięknie dziękujemy.
I zapraszam kolejną grupę seniorów. Powtórnie jive.
A tam zaraz seniorów, starszych nastolatków.
Baby, I love you. Oh, baby, come on. Well, you want me? I can feel.